Cześć. To może być coś dobrego, a to panel jak może być? To choinka jak? Tam jest na górze gwiazdka. A prawie tam jest gwiazdka i tam jest choinka. Jak teraz musi być coś ciekawego. Musi być coś. Cześć. Cześć, to jest wąż. Ten wąż nazywa dusi cię. On dusi myszy. Jak cię. I tamten też dusi. Ten. Hej, ja się nazywam Malena. Malena Kwak. Stąd tutaj są prezenty. Dużo, a to choinka. Ja się nazywam. Ja jestem maleńką jak ty. Teraz już to fotel.